KlopBabcia 697. Słuchajcie, no miałam taki klop, który tu mam ze spuszczaną wodą z literkami, ale znudziło mi się. Wiecie, że ja się nudzę szybko i różne inne rzeczy robię, bo lubię zmiany. Wiem, że zmiany nie są dobre, albo są dobre, więc nie wiem. I teraz tak, patrzcie, zrobiłam sobie perełki. Nanizałam sobie perełki, bo jestem elegancką, starszą panią i muszę nosić perełki. Nieprawdaż? A teraz do roboty, do rzeczy. Ten odcinek będzie o tym, że wprowadzam nowy podkanałek pod tytułem Moje miejsca. KlopBabcia, moje miejsca. Patrzcie na mnie. <laughs> Lajkujcie, postujcie. Wszystko jedno, róbcie wszystko, żeby było fajnie. KlopBabcia. Jestem na kortach. Jestem na kortach bardzo znanego klubu warszawskiego. Nie powiem nazwy. I co tutaj mamy? Za kortem takie przestrzenie się nam ukazują. Jakieś stare rury leżące tutaj pewno od średniowiecza. Liście niesprzątnięte, plastiki i jakieś śmiecie. No i takie właśnie klimaty. A potem patrzymy. Ups. Nie mogę pokazywać zbyt długo tej reklamy, bo to jest lokowanie produktu. Nie mam podpisanej umowy z tą firmą, która tu się reklamuje na tych strasznych śmieciach. Odbijamy sobie tutaj tę piłeczkę z Klop dziadkiem co tydzień i z naszym trenerem, panem Jackiem. No na koniec to ja byłam, co tak pięknie odbijałam. KlopBabcia, wasza tenisistka.